Rob Byrne ma biuro w firmie Z Barfield International Shipping przy stacji metra Riding Park. Szukaj dużego szyldu na szczycie budynku, to ułatwi sprawę. Widziałem raz Rob Byrne'a w akcji. Jakiemuś biedakowi złamał rękę, a sędziego pociągnął z dynki. Jeśli Rob Byrne rzeczywiście ma coś wspólnego z zamordowaniem Pope'a i wystawieniem Kate, to nie będzie chciał rozmawiać, tylko zabijać.